Tylko tym się musiały przejmować? Chłopcy? Filmy? Założyć dziś sukienkę czy spódnicę? Dziwne.
Wstawaj, zbieramy się.
A jeżeli odmówię?
Rozumiesz, ile warte jest twoje życie? Ha? To, że uciekłaś i bez sensu ryzykowałaś, to było cholernie głupie.
Więc chyba oboje jesteśmy sobą rozczarowani.
Czego ty chcesz ode mnie?
Żebyś przyznał, że chciałeś się mnie tylko pozbyć.
Tommy zna ten teren, no i...
Przestań pieprzyć!
Przepraszam bardzo, ale jemu ufam bardziej niż sobie.
Możesz przestać chrzanić? Czego ty się tak bardzo boisz? Że mogę skończyć tak jak sam? Nie mogę się zarazić i potrafię o siebie zadbać.
Ile już razy mogliśmy zginąć?
Przecież jak dotąd jakoś sobie radzimy.
Ale jeszcze lepiej poradzisz sobie z Tomim!
Wiesz, że nie jestem nią.
Co?
Maria powiedziała mi o Sarze i...
Ellie? Łazisz po piekielnie cienkim lodzie.
Żal mi twojej córki, Joel, ale ja też straciłam bliskich.
Nie masz prawa mówić mi, co to jest strata.
Wszyscy moi najbliżsi albo poumierali, albo mnie opuścili. Wszyscy, kurwa, poza tobą! Więc nie mów mi, że będę bezpieczna z kimś innym, bo prawda jest taka, że będę się tylko bardziej bać.
Masz rację. Nie jesteś moją córką. A ja nie jestem twoim ojcem. Dlatego każdy pójdzie w swoją stronę.
Zbierajcie się, mamy towarzystwo.
Widziałem dwóch.
W środku jest ich już więcej.
Boże. Niedobrze. Trzymaj się z tyłu.
Uważaj na siebie.
Dobra, dom jest czysty.
Wracajmy do koni!
Czysto!
Może ci pomóc.
Dam radę. Chodź.
Brr. Jesteśmy. Dzieciak zdąży na dobranockę.
To gdzie to laboratorium?
Na końcu miasta. Uniwersytet Wschodniego Colorado.
Big Horns.
Tak.
Ellie, zejdź z konia. I daj wodze Tomiemu. Tego sobie zostawię, jeśli nie masz nic przeciwko. No już, nie będę się powtarzał.
Co ty robisz?
Trochę się przestraszyłem twojej żony. I nie chcę, żeby mnie załatwiła.
Przepraszam, że ukradłam ci konia.
Wróćmy chociaż do miasta i przegadajmy sprawę.
Znasz mnie. Wiesz, że podjąłem decyzję. Uniwersytet Wschodniego Colorado. A to laboratorium jest gdzie?
W gmachu badawczym. Wygląda jak wielkie lustro, nie przegapisz.
Opiekuj się swoją żoną.
Jest tu dla was miejsce. Wiesz.
Jedziemy?
Tak jest.
Adios, braciszku. Dalej.